Ty, a to co to jest? Ja pierdolę, co to za materiał? Nigdy chyba nie publikowany. Arka Szatana była też? Tak, tak, tak. Tak, tak, było. To ja pamiętam, filmiki z T V montowałem do tego. Arka Szatana. Eee, Czarna msza. Kurde, ciekawe, czy są gdzieś te filmy moje. Czekajcie, ja się postaram odzyskać takie moje stare, stare konto na YouTubie. Ale to chyba jest nie do zrobienia. Ale kto wie? E, dodaj nowe konto. Sawardega, pierwotne konto. Jezu, tutaj to są treści. Boże. Ej, jakiego vloga mam? To wam dawno nie pokazywałem.
W Rumunii i będę grał w filmie prawdziwym, amerykańskim. Więc niesamowity yy, awans z youtubera do y, aktora. Na szczęście, na szczęście, nie na szczęście. Gram taki malutki epizod, mam do powiedzenia dwa zdania, no ale yy, dostałem lot do Rumunii, więc fajnie.
To jest ym, dwa tysiące osiemnasty rok.
Pierwszy raz jestem w Rumunii. Jest tu dosyć ciekawie i specyficznie. Gram e, konduktora. Nie mogę wam powiedzieć jeszcze w jakim filmie, bo to tajemnica, ale gram konduktora i będą chcieli mi porwać pociąg. Mam do powiedzenia dwa zdania. Stresuję się trochę, ale dam sobie radę.
<laughs> Dziękujemy, dziękujemy panu.
So it's like there's there's uh, Sylvester Stallone, Van Damme, Schwarzenegger, and now Wardęga. <laughs> Exactly.
<laughs> Ja, ja pierdolę! Kurwa mać! Ale znalazłem materiał. Dobra, szukam dalej. <laughs> Ty, a to co to jest? Ja pierdolę, co to za materiał? Nigdy chyba nie publikowany. Ja podróż do Brazylii. Jeszcze miałem jedną. Patrzcie, jak ja tu wyglądałem.
Jedni się będą z tym zgadzać, że no do, dobrą ekipę wybrałeś, a inni będą mówili, o kurwa, dlaczego oni? To wam przedstawiam. Pie, pie, pierwszym gościem jest Lukas.
Hejo, cześć.
Cześć, słabe światło. O, Lukas, za Brzoza.
To ja.
A to jest Weronika Bielik.
Cześć.
Ona jeszcze nie ma kanału,
Ona później założyła agencję y, ze Stewartem i y, Team X był jej.
ale kto wie, może kiedyś.
<laughs> Jaki odmęty internetu tu poznajdowałem. A tu jeszcze inny wyjazd. Weronika Bielik teraz chyba ma z pięć milionów na Instagramie, coś takiego. No i co? Tutaj nie ma tych. A. Co to jest?
No tu w, w Brazylii chcieliśmy... <laughs> Kurwa, też można było zginąć, kurwa. Jakieś w tej faweli nagrywane. Dobra, nie ma co. Ale to to chyba jest u mnie na kanale, nie?
Rozpieszczenia swoich widzów. Zdecydowaliście, że chcecie więcej filmów, dlatego kontynuuję moją podróż po pięknym Peru, a teraz witam was na Machu Picchu. Machu Picchu położone jest dwa tysiące czterysta metrów nad poziomem morza. Istnieje teoria, że Machu Picchu było astronomicznym obserwatorium. Dowodem ma być kamień Intihuatana. Podczas równonocy, gdy słońce znajduje się nad nim, kamienny słup nie rzuca cienia. To świadczy o sporej wiedzy astronomicznej żyjących w piętnastym wieku Inków. Machu Picchu z nieznanych powodów zostało opuszczone około roku tysiąc pięćset trzydziestego siódmego. Jedna z teorii głosi, że wybuchła tam epidemia. Teraz żyją tam lamy, które służą jako naturalne kosiarki do trawy i dzięki nim trawa jest zawsze zadbana. Młode, piękne dziewice nie miały tutaj łatwego życia, gdyż zrzucano je w ofierze dla bogów z góry Huayna Picchu. Legenda głosi, że szaman, gdy widział jakąś ładniejszą dziewicę, rozpościerał na dole góry siatkę, łapał je i mówił, że bogowie ją uratowali. I wtedy taka młoda dziewica zostawała, zostawała jego żoną. Warto było być szamanem w tamtych czasach.
No, no, na pewno tak było. No, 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 na pewno przeżyła.
Według wielu osób Huayna Picchu przypomina śpiącą pumę. Musicie sobie po prostu to wyobrazić. Ochrona na Machu Picchu pilnuje, żeby nikt nie nagrywał filmów kamerami. Przez cały pobyt musiałem się ukrywać i z powodu przedłużających się nagrań uciekł nam ostatni pociąg. Wracam już z Machu Picchu. Nie ma już pociągów i dwie godziny będę musiał maszerować wzdłuż torów, żeby się nie zgubić. Kilkukilometrowy spacer przez peruwiański las nie był zbyt mądrym pomysłem. Jednym z jego mieszkańców jest puma płowa. Zazwyczaj pumy nie polują na ludzi, jednak takie sytuacje się zdarzają. Zmrok coraz bliżej,
Kurczę, to była fajna kamera, bo miała tego night shota.
a do domu jeszcze daleka droga. Jestem zupełnie sam, gdzieś w środku dżungli. Czekam na ekipę, bo zostali w tyle. Jest zupełnie ciemno. I nie wiem, czy widzicie, ale są takie świetliki za mną. Było coś widać przed chwilą? Tak, widać, jak się tam coś mieni, no nie? Ładnie to wygląda. Na nightshocie trochę brzydko, ale tak to by nie było widać. Poczekam na moich. Mam nadzieję, że mnie znajdą.
Na szczęście po trzydziestu minutach moja ekipa mnie odnalazła.
Siedzi szwagier.
Pero, pero otro, otro taxi eléctrica, sí.
Skitrał się, chciał wystraszyć. Ej, chodźmy szybciej, bo już się robi ciemno.
Daję, nie mam skutera.
Po drodze spotkaliśmy miłego pana, który zgodził się nas podwieźć do miasta na pace swojej ciężarówki.
Zostaliśmy porwani właśnie.
Sami się porywamy praktycznie.
Zamykają nam drzwi.
No nieźle. Mimo późnej pory udało nam się znaleźć fajne miejsce do spania, gdzie nawet były pokoje bez ścian. Dzisiejszy widok z łóżka. Łóżeczko, gdzie jest ściana.
Zaraz po śniadaniu opuściliśmy miasto i wybraliśmy się w góry. Trochę się chyba zgubiliśmy. Pokupowaliśmy wodę i teraz pan nie wie, gdzie pojecha, gdzie mamy jechać. I tak błądzimy gdzieś na drugim końcu świata, pomiędzy Andami.
Z peruwiańskim Uberem.
No i nie wiemy, gdzie stoimy. Kierowca nas zostawił, zostawił kluczyki, że jak chcemy, to możemy sobie odjechać. Możemy ukraść samochód w Peru. No i jesteśmy i rozpoczynamy wędrówkę nożną.
Jest ten zapach. To jest z naszego...
Za mną tam piękny widok. O, kapelutek poszedł.
Ale ciekawe jest to, że ja już wtedy nie myłem włosów.
O kurczę.
<laughs> To mnie zastanawia.
Padam ze zmęczenia. Jesteśmy pięć tysięcy metrów ponad poziomem morza, a tutaj jakaś osada. Jakaś świnka. Jest tu sobie jakaś świnka. Chodź, świnko, idziemy na spacer. Jestem pięć tysięcy metrów nad poziomem morza i wyprowadzam jakąś świnkę na spacer. To jest życie. Spontaniczne.
Jak dasz jej na imię?
Krzysiu. Ta świnka Krzysiu będzie miała na imię. Krzysiu, nie capnij mi całej ręki, masz tu gryzkę.
No dobre jabłko. Z Polski.
Polskie jabłko to było, Krzysiu. Chodź, trzeba teraz spalić, wybiegamy to, chodź. Po spacerze przystąpiliśmy do ceremonii z kaktusem San Pedro. San Pedro to psychoaktywna roślina, oczywiście w Polsce nielegalna. W Peru jest łatwo dostępna i można ją kupić w wielu sklepach. Właśnie przyjąłem świętą medycynę z gór. Jest to kaktus San Pedro. Pobudza niesamowicie zmysły, wyostrza je i łączy, połączy on mnie z naturą. Będę czuł trawę, będę czuł kamienie, będę czuł Pachamamę. Wczoraj z takim dziadziusiem robiliśmy ceremonię despacho i po tej ceremonii dziadziuś powiedział, że nie możemy robić przez tydzień innych ceremonii, bo inaczej rozgniewamy góry. A przed chwilą zrobiliśmy ceremonię ze świętym kaktusem i zobaczcie, co się nagle stało z górami. Widzicie, idą ciemne chmury. Tutaj jeszcze było wspaniale i słonecznie.
Niesamowite.
Zrobiliśmy ceremonię Już do Puno, miasta leżącego nad jeziorem Titicaca.
Tu. No ja idę siusiu.
Po drodze jednak zatrzymaliśmy się w miejscowości słynnej dzięki świnkom morskim.
Albo dobra, obejrzę do końca.
Świnka morska, u nas zwierzątko domowe, tutaj przysmak jak u nas, jak u nas kurczak. Trochę dla Europejczyków to jest odrzucające, ale oni tutaj się tym zajadają. Wszędzie, tutaj o, na ulicy siedzą panie, zajadają sobie świnkę morską.
Idę synchron? Dobra.
I są szczęśliwe. Mimo wszystko nie spróbowałem, jak smakuje świnka morska, bo sam jako dziecko się jedną opiekowałem. Ruszyliśmy więc w dalszą podróż prosto nad jezioro. Ruszamy nad jezioro Titicaca.
Teraz już powinno być synchro.
Mamy małego busika. Wszystkie plecaki muszą być na dachu, nie ma czym przywiązać, ale będziemy jechali wolno. <laughs> Jesteśmy na jeziorze Titicaca. Jest to najwyżej położone jezioro, na którym można żeglować. Nazwa to jezioro Titicaca, nie mylić z Titicaca, bo kaka to kupa, a kaka, Titicaca oznacza pumę polującą na królika. Jezioro Titicaca jest zamieszkiwane przez Indian Uros, właśnie z nimi sobie płyniemy. Jest ze mną prezydent. Zaraz zabierze nas na swoją wyspę. O dziwo prezydent zna nawet polskie przyśpiewki, takie jak sto lat albo ptaszki śpiewają. Witam, panie prezydencie.
Tata José, Kamisaraki, Waliki,
Kamisaraki. Waliki. Wyspy. O! <laughs> Wyspy, na których zamieszkują Indianie Uros, są sztucznymi wyspami i muszą być przywiązane sznurkami, bo gdyby nie były, to gdyby był jakiś mocniejszy wiatr, to mogliby się obudzić nie w Peru, a w Boliwii. I byłby z tego duży problem, bo Indianie Uros nie posiadają paszportu. Jestem na jednej z takich wysp, jest przy mnie prezydent wyspy. Każda wyspa jest zamieszkiwana przez tak, przez tak od dziesięciu do dwudziestu osób i każda ma prezydenta. I ja właśnie będę handlował z prezydentem. Witam, panie prezydencie.
Kamisaraki, Waliki.
Kamisaraki. Waliki. <laughs> O, jak, jak prezydenci. Prezydent internetu i prezydent wyspy.
Etcetera, etcetera,
A kto? Prezydent wyspy! <laughs>
Ay, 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 mancita, iskitaki, sumita. Adiós, amigas y amigos. Feliz viaje. Nos vemos en Bolivia.
Po żegludze wybraliśmy się do kolebki inkaskiego imperium, czyli do leżącego ponad trzy tysiące metrów nad poziomem morza miasta Cusco. Żeby was rozpieścić, wybrałem się na targ w poszukiwaniu fajnych pamiątek.
Gang z Albanii, to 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 gang z Albanii, otwieraj drzwi.
Witajcie w Cusco, tak zwanym pępku świata.
<laughs> Jaki montaż.
Właśnie wybieram się na targ, by kupić dla was wspaniałe prezenty. Co by to dla was kupić?
Coś zaraz znajdziemy fajnego. Tutaj za trzydzieści soli można kupić bardzo świeżego człowieka. Witaj. Taki fajny. <laughs> Nie, żartuję, on nie jest na sprzedaż. <laughs>
Chullo más hermoso del Cusco. Es el más bonito. Mire.
Nie no, pan wygląda bardzo przystojnie. Chyba trzeba brać. Thank you, gracias.
setenta y cinco por five.
Mm. No. Okej. Four, five.
Ok.
Okej. Bardzo ciekawe, na początku pani podała cenę pięćdziesiąt soli za jedną czapkę, a nagle wyszło pięć czapek za siedemdziesiąt soli. Warto negocjować. <laughs> Gracias, gracias, señorita.
Gracias.
Gracias, gracias. No, coś niesamowitego. Pani nie rozumie po angielsku, ja nie rozumie po, nie rozumie po hiszpańsku i zaproponowałem jej cenę sto soli za siedem takich kominiarek, ale pani zrozumiała i powiedziała, że jeżeli dam jej siedemdziesiąt, to będzie okej. I wyszło siedemdziesiąt. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Jak widać, można tutaj też spotkać Polaków. Oj, oj. Niestety przysmakiem w Peru jest świnka morska, która u nas jest, jest zwierzątkiem domowym, a tutaj proszę
No, kolory fajne, tylko że taka, taka była kolor korekcja, że mi wyszła totalnie ruda broda.
bardzo, bardzo smutny widok.
<laughs>
Ja bym nie mógł czegoś
Taki lód pomarańczowo-niebieski.
takiego jeść, ale oni się zajadają. Bardzo niefajnie. Idę stąd, wychodzę. Tutaj pan sprzedaje dokumenty, można się stać Peruwiańczykiem za kilka soli. Nazywałbym się Estrada Valejos. <laughs> Gracias.
Dios le bendiga.
Na razie pozostanę Polakiem. Wciąż jesteśmy na targu w Cusco. Taki obiadek, gdzie jest awokado, frytki są, jest ryż, jest jajeczko, są warzywka. Można tutaj kupić i sobie zjeść za jedyne cztery złote. Po owocnych negocjacjach zdobyłem dla was dużo ładnych peruwiańskich produktów z lamy. Do wygrania są piękne piórniki, które mogą służyć dla dziewczyn jako kosmetyczka, są piękne czapki, bo winter is coming, są też ala kominiarki. Oddam wam nawet swoje poncho. Żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy, że napiszesz w komentarzu, gdzie wybrałbyś się w podróż marzeń i dlaczego
Ja cię nie mogę. Czy takie, wtedy mi się wydawało to turbolamerskie, a może jakbym przy tym siedział. Wiecie, wtedy to też miałem taki, jak byłem przyzwyczajony, że te pranki robiły, by, szły na cały świat, a vlogi były tylko w Polsce oglądane i tak mówię, kurde, może to nie jest dobry kierunek. A kto wie, czy nie był. Kto wie, czy nie był. Uważałem, że słabo robię te vlogi. Bo chyba były takie tam, takie luźniutkie, nie?